Na raz, na dwa, na trzy i na cztery freestylujemy. Nie od... Właśnie tak. Ja nie jestem tutaj od <laughs> freestylu na bruku, jak zwykle jest Bosniak, człowiek, który, jeśli w ogóle interesujecie się freestylem, to na pewno wiecie, kim on jest. Powiedz proszę dwa słowa od siebie, kim jesteś.
Nazywam się Bosniak, pieprzony fejmowiec, który nie potrafi freestylować, nic w swoim życiu ciekawego nie zrobił, tylko jadę na fejmie i tak to już trwa parę lat, że na bruku jakoś ciągle jestem zapraszany. Nie no, kiedyś były jakieś dwa zwycięstwa, no i nie opuszczam bruku już ile? Z 3-4 lata?
Chyba 33 lata już łącznie jesteś na bruku.
Tak, to jest wiek Jezusowy, także zapowiada się teraz jedna z lepszych bitew, musicie to zobaczyć.
Co jest dla ciebie esencją w fajnym freestylu? Trudne pytanie, w ogóle wymyśliłem je teraz na spocie, ale powiedz, co jest dla ciebie takim czymś, jakieś 3-4 warunki, które sprawiają, że freestyle naprawdę siedzi idealnie.
Chyba jedną z głównych cech dobrego freestylu jest to, żeby była interakcja z publiką. Kiedy nie ma tej interakcji, freestyle'owiec może robić super ekstra rzeczy, a nie ma z tego takiej satysfakcji jak wtedy, kiedy widać, że publika reaguje. I to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy. No a później wiadomo, flow, styl, dobra zabawa, ale interakcja z publiką jest number one.
Czyli chodzi o to, że freestylujemy nie tylko dla siebie i dla swojej własnej satysfakcji, tylko że jesteśmy na scenie, mamy fajną pracę i teraz słuchajcie, mam tutaj dla was super prezent, bo 10 lat ćwiczyłem freestyle, wy się bawcie, a ponadto mam flow i punchline.
Tak, i mam zajawkę z tego, że daję radochę ludziom.
Słuchajcie, to jest właśnie Bruk i styl na bruku. Dajemy radochę ludziom, dopiero potem sobie, a w sumie wcześniej daliśmy radochę sobie, bo nauczyliśmy się czegoś, a potem to po prostu rozprzestrzeniamy. Jedziemy z tym na bruku, Bruk Freestyle Session. You know what I'm saying, Bosniak? Here we go again.